Jesteśmy tak, tu, trawa tu, Sadowski, tu maleta, tu, kurwa, no. Zapraszam.
No jakiś domek.
Macie panowie jakiś sprzęt?
Chodź.
O kurwa, tu coś jest na Co?
Balkon. Balkon tam jest.
To jest balkon. Ja mam kropelkę w razie czego.
Miękkie podłoże.
Co?
Miękkie podłoże. Wzór.
Bombonierki.
No idź to.
Co? On się ze strony. Co, do środka? Jakby otworzył.
No
Lina jakaś.
Kurwa, no, żeby tu ktoś nie wisiał za rok.
Ani tak nie godej.
Kurwa, drzwi ujebałem.
<laughs>
Ty, to są podwójne drzwi.
Co?
To są podwójne drzwi.
Faktycznie.
To spierdala.
Słyszysz auto?
Nie. Kurwa, zobacz tylko.
Co tam jest?
Kurwa, kurtka.
O kurwa.
Ja tu wchodzę, kurwa, to kurtka wisi. Co tam? Szczotka do włosów.
Nic.
Co tam jest?
Buty. No czemu?
Tego domku.
Od drugiej strony.
No nie no, jak nie, jak z drugiej strony jest balkon.
A tu, a tu w lewo nie ma nic za tymi drzwiami?
No właśnie.
Zobacz, bo ja tam nie widzę. Ja pierdolę.
Bo czemu się latarka gasi? <laughs> I tam, i tam się idzie.
O kurwa.
To chuj, to jest kurwa. Tutaj. Tam. Pierdolę się.
Drzwi się zamkną.
Nic się zamykam.
No kurwa, to jest z P R L-u?
Kolejny łóżko. Balkon. Ale tu jest telefon, chłopie.
Johnny Cage.
I żuber, kurwa. Stado żubrów.
Zdjęcie.
I zegarek.
Który pokazuje, że jest, zablokował się. Jest balkon.
Zapraszam.
Flaga Polski.
To łóżko nawet.
Dobra. To co, może idziemy tam później?
Cześć, coś, coś takie żył. O kurwa, to masz na szlugi.
Nie. Wziąłem.
Jakieś ampułki.
O kurde.
Amnek. I tu po rosyjsku.
Tu jakieś chuj wie co jest zawinięte. Ale coś tu zawinięte jest. Ale to wiesz co jest zawinięte. A tam jakieś ampułki są.
Po rosyjsku to jest napisane.
By się zjebał, nie?
Ciechocinek to pisze.
Ciechocinek.
Ciechocinek.
Ciechocinku był.
Co idziemy?
Jak wygląda? Kurwa. Jak trochę stary. Owoce, herbata.
To jest kurwa mikser?
I gazety. Który rok? dwa trzynaście.
dwa trzynaście. Wszyscy siedzi.
Prezydenci podzielili lewicę.
Taśka z Biedronki.
To są gówna szczurów.
Mm, to mam jeszcze szczur wypierdolę.
Może tak być.
Kaj gówna szczurów.
Tu.
To mogą być chłopie gówna myszy i wszystkiego innego.
No. Ciekawe.
Ty klucz.
Klucz do czego?
Klucz do czegoś, ale do czego?
Dobra, idziemy.
Stoliki.
Kurwa się wyjebał.
To jest wyjebane chyba.
Tam czy tu? Tam też jest jakiś domek.
Najpierw tu. Tu najpierw może.
No tędy poszedł, to jest to samo.
Tu też jakiś domek. Przyjść.
Do tej szklarni bym poszedł. Co to?
Nie wiem. Brzmiało jak naczepa od tira odbijająca się przez dziury.
Kurwa,
Opie taki Przemek Martin.
Martin za dużo tu pierdolił.
No widziałeś, było zdjęcie jakieś tych.
No chyba tu masz wejście. No fajne. Kurwa, trochę się nie bał. Jedno mnie.
Trzeba patrzeć pod nogi. Nie wiem, czy nie lepiej było iść tak, jak myśli.
To jest ten domek. No. To jest
Żubry. Talerze. Chyba kuchenne rewolucje tu mieli. Co tam jest? Ej, to nie są drzwi.
Chyba. Trzy.
Wchodzimy? Czy jebać? Jezu, się zesrałem tego. Stół tam nawet jest weselny jakiś. Bo ja tu rekorduję video.
Józek tu był, drzwi przywiózł.
Józek drzwi przywiózł. Otwarte czy nie?
Wiadomo, że otwarte. Strasznie tu ciasno. No.
Co ty gadasz?
Pantofelki. Klapki. Gówno! Szerszeń zdechły.
Szerszeń zdechły. Łóżko piętrowe jakieś. Obrazy. Klucz. O kurwa, i to jaka?
Nie działa.
Nie przyniosę, żeby działała.
Tam coś jest, jakaś szafa maleta. Ty, Sadowski, nie chcesz takiego tyskie gry biesiadane? Biesiadne?
Nie, po co?
Nie wiem, tyskie. Ciuchy.
Wody nie ma.
Harnaś tam leży.
Ogólnie jak ja kupiłem ten dom, nie? Chłopaki.
To fajnie tu.
Chłopaki. Ja kupiłem ten dom, to tam był kurwa taki sam piec.
No. Ta, to co to?
Tu?
Telefon tu jest chyba. Czy etui?
No, bo też jest właśnie. Schodki są w ogóle tutaj.
Etui.
Widziałem właśnie przed chwilą.
Dwa etui.
Co to jest za, za te, te drewniane drzwi?
Właśnie nie wiem.
To jest przepiękne.
Ty, maszynka do ślubu.
Dart?
Jakiś perfum.
Maszynka do ślubu.
Działka. Tam gazetka z działki.
Coś zrobisz z maszynką? Ja nic!
Właśnie to, to wyglądało jak jakiś perfum.
Puste. A to chuj wie co to jest.
Co, może kurwa cygan?
Nie, ale jakbym był żulem, to bym kurwa mieszkał. Nawet lampki tu są.
Ty pa, to jest chyba jego zdjęcie. Tego typka. Jak to budował.
To jest Volkswagen jest. I to jest, ej, chłop tam jest obok niego. Co?
To jest takie dla dzieci.
Skarpetki, jakbyście mało mieli.
Dart tu leży na ziemi. Laczki. Rozmiar trzydzieści dwa. Schody.
Tu się paliło w piecu?
Może to był taki kominek? Jak tu siedzieli ludzie. Ale fajnie, tu nikogo dawno nie było. Right.
Kurwa, kochana.
Ty kubeczki na grilla mamy. Kielony nawet. Coś tu. Inna podłoga. Co?
No jakiś kot.
Fajne gówno. Nowa seria Ateny Włochy. A co tam leży maleta? Tam, w tej folii bąbelkowej.
Chyba mówiłem robiłem.
Pójdźcie. Do, do następnego idziemy? Chcemy dalej. Tam dalej jest... Ej, coś tam dalej jeszcze maleta jest.
Dobra.
Idziemy? Czy tak przejdziemy? To może... To może tu przejdziemy po prostu, bo tu nie wydaje się źle. No dobra. Zobacz. Ale w dzień to wyglądało trochę bezpiecznie, nie? Co? Co robisz? Snap. Uff. W lewo?
Tędy.
No tam jeszcze blaszok jakiś jest.
Daj mi
Teraz, teraz.
Daj mi.
Więcej, więcej.
A płot czy nie, bo nie widzę.
Nie ma. Ale my tu jechali wczoraj jeszcze dalej trochę. Tu chyba.
Tu?
No tam jeszcze coś jest.
Nie, tu.
Co?
Tu.
No to idziemy zobaczyć.
No otwarte nawet, chyba tędy.
E, mogliby tu skosić.
Szopa jest, nie?
Szopa.
No, jakiś blaszak. Dwa grabie, i tyle co.
Ale kurtka, chłopie, potężny. Jest takie, nie. Szopa. Nie mają kary może. Styropian się wali z sufitu. Uwaga, pies obcym wstręt wzbroniony. Plac zabaw opuszczony.
Raczej nie ma psa już, nie?
A jak już to, to był, mi się wydaje, taki pimpuś.
I tam pieski? To jest plac zabaw. No.
No taki kur...
Był plac zabaw.
Był.
Piaskownica.
No teraz już basen, nie piaskownica.
Nie, to był basen.
To był basen.
Nie chcę wiedzieć, co to pływa, nie?
To jest taka...
Ale tam widać jakiś...
Co?
No nie wiem, co widać.
Still water.
No tu prąd. Leżacz... Leżaczek można się opalić, w razie czego.
Gałąź.
No.
Daleko.
Piwo, ale da się wejść.
Ja miałem taki piecyk.
Marcin też na działce.
Kiedyś.
Ty. Łajba.
No w tym grill, ten grilla robili.
To są zabawki, chłopie, to jest pistolet na wodę.
Ła. O, mocno zetnę, kurwa, sorki. Się. Tu jeszcze coś jest tam, jakiś kurnik zaś, coś takiego. Do góry?
Brama w ogóle była.
Igor?
No, to idź. <laughs>
No ja nie idę sam.
Jakby?
No innego wejścia chyba nie ma.
Z drugiej strony było.
To ma kolce.
Co ma kolce?
No to.
To.
A faktycznie.
A z, a z drugiej strony domu był. Nie,
A czekaj, bo to...
Przymocowane do tego. No nie.
No. Przytrzymaj mi to u góry jakoś to złap, żeby nie szło. No i chuj się ukułem. Czekaj, zrobię tak. Zas zasunę za sobą krzak.
Dobra, cofaj.
Czemu?
To zamknięte.
Od drugiej strony.
z drugiej strony był drzwi.
Tędy jest.
No bo brama była trochę z przodu. Jaki motor?
Silnik. Dobra.
Chyba coś nowa.
Muszę, tam coś jest.
Nie, to my świecimy, to nie było.
No.
Żeby tu fajnie.
Jaki skurwy.
Dobra, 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 dobra.
Czemu?
Trzeba tu...
Wrócić.
Kurwa, myślę, że to ktoś inny gada. Dobra, idziemy tu zobaczyć, bo tu jest jakaś furtka. Bala! Czy nie bala? Bala niemiecka.
No inny wózek, nie walizki. Robię na
A tu można wyjść stąd, tędy.
Nie, to jest wchodzić za rzeki.
Czajnik.
Klapa z kibla chcesz?
Ty grill, ale w miarę nowy taki ten ruszt.
To jest pralka.
Sprawdzam, to tak do góry otwiera.
Ty po jak ten, jak w Grecji. Takie płytki tu.
Dawaj.
Tędy możemy spróbować wejść. Tylko trzeba tutaj się schylić.
Chuj, ja tu nie wchodzę. Tu jest otwarte.
O kurwa. Śmieci.
Jest również zdecydowanie otwarte.
To jest otwarte. Halo?
Ty, a ja myślę, że to lina.
Halo? Młot dla... Adidasy! Po jakie chcesz sadowskie Adidasy?
Kurwa. Co to są?
Kurwa.
To nie było jakieś kurwa O G w drogie?
Nie wiem, wyszukaj na necie. Ja się nie znam na takich.
Harem.
Wpisz internet karem Adidas. eBay jest.
Ile?
Tysiąc dolarów!
Ale nie, bo to jest z podpisami.
A.
Z N B A. To też.
To też.
Kurwa mać, już myślałem.
Chodźcie ze mną.
No nie, to są...
To są jakieś zwykłe. Kibel znowu. Słuchaj, taśma.
To jakieś O G.
Buta z gazem.
Światłowód. A nie, to ledy były.
No to, to do niedawna musiało działać. Petki.
Ja bym to odpalił, bo, ale się boję, że to jebnie. Ty, po a ile...
Czy to nie ma pełni?
O jest.
Co to są podstawki pod piwo?
Pod, podstawki pod piwo tyskie. Cała paka.
Niemieckie. O kurwa, polskie.
Różne flagi świata. Ej, bierzemy to?
Weź to. No. Ale nie można brać rzeczy z urbexu. Nie słyszę. Jajka.
Tutaj coś się do tego dobrało.
Jest data na jajka. Tutki.
Ej, a tu jedzenie podawali przez to.
Na jajka. Tu jajka w środku nie ma.
Masz. Jedzenie przez to dawali.
Mm. Na odwrót.
Nie wiem.
Już lodówkę sprawdził, ale nie wiem, czy chcę ją otwierać.
Nie. Tak zajebie. A to chyba szczury wpierdalały.
Ej, nowa funkelnówka.
Patrz, to chyba szczury wpierdalały.
No.
Grzaniec korzenny.
A jak data?
Data?
Od góry chyba będzie.
Hmm. Musi być. Czy herbata już przeterminować?
Od dołu.
dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Dwa, cztery.
Mhm. Muszę stąd spierdalać.
To nie wygląda jak kurwa. Żeby tu były. Tyskie. Żywiec. Warka, kurwa. Nie. A co to jest za urząd?
Kan.
Ale tamto nasza, co wisi.
To?
No.
Chuj.
Dziecięce. Shimano.
Kubki z żabki.
Co?
O kurwa, Borussia Dortmund.
Boruś.
A to...
Co?
Dojlidy?
Borussia. Kurwa, nóż z krwi.
Z krwi i kości. Ta kawa też wygląda na nową.
Ale ogólnie to nie wygląda na nowo. Są jakieś rzeczy niby nowe, ale...
Są na przykład, tu są baterie dopiero co nowe. Chłopaka.
Ty New Balance jakieś kolorowe. AirPodsy! Co to jest kurwa na kablu?
No, słuchawki.
Dobra, otwieram lodówkę.
Szczewiki, ale to będzie jebać od To może przy wyjściu, przy wyjściu.
No, na, na końcu, na końcu, no.
New Balance.
No ja to co to?
O kurwa, Kamil, twój raj.
Taki pierdolę.
Ty. Antydzieci. Głośniki.
Kabel! Biorę go.
Bubble Mask.
To jest fajny nowy kabel!
On na dwór idzie do tej... Do tej, tej lampy, co było.
Są głośnikowe, a nie zasilające, kurwa.
No tu masz głośnik.
Gdzieś jakieś ciuchy. Tu jedzenie podawali.
Laptyk.
Tu kurwa.
Pampersy?
Bum.
To są nieotwarte.
Nie otwarte.
Liquid. Lion.
Liquid.
Mhm.
Pampers.
I chuj.
Osiemnastka, no.
Trawa tytoniowa.
Kurwa, Versace.
Versace.
Kredki.
A to co jest?
Jakiś farelka choćby, ale na U S B, patrz.
Polo kurwa.
Kurwa, się wyjebałbym. Radio. R M F F.
Olej.
Kaliber.
Co?
Rower! Rower!
Jaka wanna, ty! Dzisiejsze są...
Jaki płyn, o kurwa.
Ty olej, motor oil dziesięć W.
Nie rower!
Chuj, go nie ma prawie. Hammers Pro. Prosto na rdzę.
Jakie kurwa radio.
Sadowski, prosto na rdzę.
Haha.
Chcesz?
Tata.
Ty kłódka. A tu...
Marker.
Ej, dobra, ja nie wiem co to jest, ale ja się boję tego, bo...
dwa tysiące dwadzieścia.
Tu jest strzykawka i coś żółtego, kurwa.
Marker piszący.
Ty, to są wydechy, ja? Te całe. Akwo... Po jakie akwarium? Przecież takie kosztuje dwa i pół tysiąca. Nowe.
Może być?
Świder cel. Kurwa, świder nawet był.
Patrz na literatuę.
Widziałem.
Ej, tu nie ma coś pod tym.
Nie wiem, ale pokaż. Patrz, zobacz to.
Jakie koło! Parasol nawet. Pa- patrz, ile tu jest pająków.
Mhm.
Ciekawe, czy coś pod tym jest, pod tym drewnem tu. No tak się... Albo ze starości, albo się dźwigało to.
Jest cały blat chłopie z... ze zlewem.
To idź spróbować, będzie trzeba dźwignąć. Action.
Nie wiem, czy kurwa ktoś miąższ z uszu wyciągnął? Krzyż.
Chyba tyle.
No.
Hmm.
Dwa zdupłać.
Fajne bajki.
Letni płyn.